Siemanko, widzowie, ja jestem Niko, a dzisiaj zagrałem w CheastPvP. Miłego oglądania. Dobra, więc jak widzicie, jestem już na Box P V P. Dopiero co tu rzuciłem jakieś, nie wiem, jakieś temki podniosłem tylko. I gra, grałem chyba w Box P V P od dwa tysiące szesnastego, zacząłem grać. I coś tam się przerwało i nie grałem. Tak od dwa tysiące siedemnastego w sumie zacząłem grać w Box P V P, nie od szesnastego. Więc nie wiem, dobrze mi to idzie według mnie. Więc spróbuję coś zdobyć. Ale na pewno nie tak, R T P. Mhm. Gdzie jest? Czy... Czy... Czy was coś... Czy tu nie ma R T P? Czy... Czy, czy was coś boli? Widzowie, tu nie ma skrzyni... Tu nie ma R T P K. Nie zejdę tam. Może jest. Dobra, sprawdzę, bo ja, ja się boję. Obawiam się, że nie ma. Dobra, skaczemy. Mam takie lagi, nie wiem czemu. Czekajcie.
Two thousand years later.
Okej, więc trochę poszukałem i nie znalazłem żadnego tutaj R T P K. Nie wiem, może ja nie widzę go, więc boję się skakać, ale skaczemy. Dobra, w tą stronę. Perfekcyjnie! Może typa ubijemy? Nie, dobra, nie bądź. Dobra, ucieka. Jest. Nie, V I P, V I P. Uciekam, uciekam, uciekam. Nikt mnie nie goni. Dobra, spokojnie, spokojnie. Nie. Dobra. Plus. Wymieniamy itemy, wymieniamy itemy.
Goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie. Jestem! Jezu, ale to jest straszne. Weź, proszę. Yy, tak się nie da w to grać. Są w ogóle jakieś temki, to ja sobie wezmę. Teraz sell, all. A jest sell chociaż. To co ja mam robić? Ja mam naprawdę iść do sklepu? Sprzedaj. No to mam lapis, to sprzedam. Jezu, a dobra. To nie ma całość. Beznadziejna. Osiem. Nie mam złota. Złotych jabłek też nie mam. Dobra. Jezu, a ja się, nie, ja się teraz <laughs> boję. Iść tam w ogóle. Zakładaj to. Moc jeden, moc jeden, pec. Super, nie mam permisji. Mhm, mega. Mega! Dobra, szukam Ender Chesta, widzowie, bo naprawdę nienawidzę już tego trybu. Ja wiem, że kokscraft jest gównem, nie? A... <gasps> Ty! Ale żeby dosłownie być, być aż takim? Tego nie wiedziałem. Dobra. Sojusz. Diamond. Mhm. I kto by się spodziewał, nie ma Ender Chesta. Co chcesz? Dobra. Skelp.
No co, biedaku? Jezu, ale mi gra laguje. Idź ode mnie, żulu chamie. Nie mogę, o jest. Ja już nie będę komentował, że tu gra tyle osób i ja im współczuję gustu. Idź stąd, yy, ponieważ jest to zło. Nie wiem, nie podoba mi się ten serwer, więc ogarnę i zaraz się widzimy, elo. Yy, więc widzowie, trochę sobie rzeczy posprzedałem. Jeszcze mam tutaj parę takich, yy, więc yy, właśnie miałem mówić, że idę na P V P i boję się wciul. Mam nadzieję, że się uda, więc let's go. Drzewo, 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 drzewo. Jest! Dobra, jesteśmy na drzewie, jesteśmy na drzewie, żyjemy, żyjemy, żyjemy. Już widzę skrzynkę. Grabimy. Run, run. Nie wziąłem diaksów. Dobra, bijemy go, bijemy go. No jaki lamus. Tak naprawdę mieliśmy go na hita, więc... Diaks chyba to był, nie wiem, ale uciekam. Nie! Dobra. On na pewno ma lepsze itemy, bo jest w gildii, nie? Klepiemy się z nim, widzowie? Klepiemy się z nim zara. Dawaj go, dawaj, dawaj gnoja. No co, no co, no co, no co, no co, no co, no, no. No spokojnie. G G. Uklepany, widzowie, uklepany. Ja się teraz boję w ogóle.
Wygraliśmy. Możemy być z siebie dumni, ale ja się, widzowie, tak teraz boję, że to jest szok, bo nie mam tej potki, ale udało nam się typa uklepać, yy, więc to już jest jakiś plus. Stawiam tu. Spawn. No śmieciu! Zostaw, no! Nie żyję, nie żyję, nie żyję, nie żyję. Dobra, jest. Jest, dziękuję. Dzie- ale to jest dobry człowiek. Dobra, dał mi boosta. Nie! Dobra, widzowie, więc nagrywanie mi się wyłączyło. Jezu, <laughs> ale ja się teraz, widzowie, boję. Ale jesteśmy z bardzo dobrym lutem. I jest, po prostu się cieszę. Ale dosłownie nie wiem, tak się bałem, że po prostu to przegramy, nie? Ale jakoś nam się udało, wyszliśmy z tego, więc git. Ja sobie posprzedaję tutaj itemki. I chyba jest git, ale nie wiem, ja teraz normalnie się trzęsę. <laughs> Nie wiem, no boję się po prostu teraz iść znowu, ale pójdziemy. Prawda? Trzeba sobie na pewno mieczyk jakiś ulepszyć, bo to będzie też kluczowe. No i nie wiem, no na pewno miecz trzeba będzie ulepszyć, to jest pewne. Mhm. Jezu Chryste. Udało nam się, widzowie, jakkolwiek to ugrać, chociaż nie polecam. Yy, nie wiem, jabłka nie będę w sumie sprzedawał, bo ono się nam może bardzo przydać. Jak ja się teraz boję. Dobra, idziemy tam. Laguje mi bardzo gra, ale ja już to mam po prostu gdzieś.
Dobra, wyłączyłem czat w sumie. A mogę coś napisać? Na przykład, e, nie no, dobra, czyli nie będzie chyba tych o zabijaniu, co przemyślane. Nie ukrywam. Ale nie wiem, ja się boję teraz w ogóle. Ja jestem widzowie roztrzęsiony bez kitu, nie? Ja teraz nie żartuję. Ostrość, ostrość. Pięć. A mam expa, dobra. Ostrość trzy. Jeszcze czapkę bym sobie ulepszył. Ale to za osiem. Jezu. Sklep. Mogę kupić? Nie, no tutaj. Jezu. Nie, ja się boję teraz. Ja muszę znaleźć dwie butelki expa. A w sumie skończymy ten odcinek, bo i tak trwa długo, więc ja wam dziękuję za oglądanie. To tyle na dziś. No i cześć!